Cześć i czołem, witam Was serdecznie, tu Łukasz Zardzewiały. Po raz kolejny w Dragonie. Słuchajcie, filmik dzisiaj poświęcony tematowi kołowrotków i tego, jak są skomponowane, zgrane razem z wędkami. Właśnie ciekawa historia, ciekawa rzecz. Właśnie Dragon postanowił, że da Wam możliwość komponowania wędki razem z kołowrotkiem w podobnej stylistyce, w podobnej kolorystyce, w, oczywiście w jakości i możecie mogli sobie dopasować, że na przykład będziecie chcieli tak, inaczej, wziąć albo kołowrotek taki, w takiej kolorystyce z taką wędką, albo w innej, albo po prostu wszystko harmonijnie zgrane. Więc y, patrzcie teraz, co Wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Oczywiście parametry techniczne w linku poniżej y, w, podam Wam do katalogu, który będzie elektroniczny. Tam sobie możecie sprawdzić, wszystko doczytać, przeczytać, wielkości oczywiście. Jakie mam dzisiaj, oczywiście są różne, więc każdy sobie dopasuje wielkość tak naprawdę do gramatury, do wędki, jaką będzie posiadał. Dobra, zaczynamy, żeby nie przedłużać tego wstępu. Mamy tutaj dwie wędki, chciałem Wam pokazać, które już wyszły w zeszłym sezonie, natomiast chciałem Wam pokazać kołowrotki, które do nich można dopasować. A więc zacznijmy od wędki fineski. Pamiętacie, wklejka, w, tak powiem, naprawdę w budżetowych, pięknych pieniądzach i do tego oczywiście teraz już mamy tutaj możliwość dobrania kołowrotka, który właśnie się tak przedstawia. Kołowrotek Finesse, oczywiście w paru, w paru, w paru wielkościach. Wędkę odłożę, kołowrotek Wam tutaj zbliżę, pokażę. Tak. Bardzo solidnie to wszystko wygląda. Płytka szpula. Naprawdę robi to fajne wrażenie, tym bardziej jak będzie to wszystko zgrane z tą wędką. Następna wędka z zeszłego sezonu, można powiedzieć, że jeszcze z obecnego, bo mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, ale to jest wędka, która weszła w tymże roku. Jest to wędka Moderate. Zobaczcie. Bardzo dużo takich pozłacanych akcentów. No więc jak mogło być inaczej z kołowrotkiem? Zobaczcie. Jest identyczny w kontekście kolorystyki. O, teraz tak akurat zasłaniam. Ale dobra, teraz kołowrotek, dwa akcja. Zobaczcie. Naprawdę wszystkie charakteryzują się bardzo płynną pracą hamulca, więc tutaj naprawdę nie ma, nie ma nic do zarzucenia. Wygląd taki, jaki jest, widzicie. Parametry ilości łożysk podane w linku pod spodem. Wejdźcie, zobaczcie i ocencie sami. Także naprawdę wszystko, można powiedzieć, wygląda tak samo i elegancko. Teraz wchodzimy już w wędki na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaczniemy od wędeczki Millennium. Pamiętacie, kolorystycznie tak to wygląda. A kołowrotek, o, jest tutaj. Zobaczcie, tak wygląda.
Naprawdę, przyznacie, dobrze dobrane te barwy. Wszystko się będzie ładnie zgrywało. Proszę. Też płciutka szpula. Wszystko śmiga. O, to jest wersja akurat trzy tysiące. Będzie, oczywiście będą wersje mniejsze. Wszystko jest kwestia takiego kija, jaki sobie wybierzecie i do niego dopasujecie wielkość kołowrotka. Dobra, odkładamy. Następna rzecz. To jak już jesteśmy przy wklejkach, no to jedziemy Shigaj. Pięknie. Tygrysek, a kołowroteczek wygląda o tak. Zobaczcie. Wędkę odkładamy i trochę kołowrotkiem pomieszamy. Te bardzo, bardzo ciekawe są te złote wstawki. E, zobaczcie, już tak estetycznie. Fiolet, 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 można powiedzieć. E, niektórzy powiedzą różowe, dla mnie to bardziej fioletowe, natomiast dobra, meritum jest takie, że bardzo ładnie to wszystko wygląda, przenika się nawzajem. No i co? Shigaj. Shigaj kołowrotek, shigaj wędka. No i teraz wchodzimy w wędeczkę Sugoi. To wiecie, jak ona jest pozbrojona. Pamiętacie z filmiku. Tu nie ma nic kolorystycznego, takiego szałowego, co się mocno wyróżnia. Natomiast kołowrotek do tego został stworzony też w takim macie, ale z dodatkami właśnie złota i wygląda świetnie. To jest akurat wersja duża, bo to jest wersja trzy tysiące tego kołowrotka. Są wersje oczywiście mniejsze, bardzo lekkie, bardzo fajny korpus. Zobaczcie, chyba kojarzycie to z pewnego tematu firmowego, więc to tak wygląda. Natomiast kołowroteczek będzie dostępny oczywiście w paru rozmiarach i no naprawdę przepięknie pracuje. Widzicie, jak wygląda zestawienie wędek i kołowrotków dedykowanych pod te modele, więc możecie sobie dobrać, wybrać, możecie sobie ocenić pracę tych kołowrotków sami, jak będziecie w sklepach. Zobaczycie, czy Wam odpowiada i pasuje takie zestawienie. Możecie też sobie komponować własne, że tak powiem, kolorystyczne zestawienia wędki z kołowrotkiem. Wszystko to w dwa tysiące dwudziestym trzecim od Dragona.
Natomiast pokażę Wam jeszcze i opowiem o jednej rzeczy, która Was może zaciekawić. E, oczywiście miałem o przynętach powiedzieć w wcześniejszym filmiku, natomiast no wyszło jak wyszło. Stwierdziłem, że robię osobny materiał, bo parę słów trzeba powiedzieć, dodać, więc no siłą rzeczy stwierdziłem, że osobny film. Dobra, pierwsza podstawowa sprawa to to, co chciałem Wam pokazać w wcześniejszym filmiku, a mianowicie woblery. Woblery twitchowe, ale z długim sterem. Zobaczcie. O takie ananasy. Proszę bardzo. Tu jeszcze. E, powiem Wam tak. E, pokazuję Wam to dlatego, że po prostu one były w katalogu w zeszłym roku, natomiast nie dojechały ze względu na, na stany produkcji, na problemy. Wiecie, tam się wszystko generalnie po, pochrzaniło w wielu fabrykach, natomiast teraz już są, będą dostępne od przyszłego roku. Ja mam parę woblerów testowych, którymi łowiłem. Łowiłem z powodzeniem na zawodach, łowiłem na Mistrzostwach Polski, łowiłem na wielu innych zawodach oczywiście, natomiast miałem w to ryby. Trzeba tylko w odpowiednich miejscach, momentach ich używać. Robią kapitalną robotę na odpowiednich głębokościach, ale to wszystko w filmikach, które mam nadzieję w przyszłym roku będziemy dalej robić i e, będę Wam pokazywał. Mam nadzieję, że uda się do kogoś pojechać, pokazać, jak się tym łowi, przedstawić to oczywiście Wam wszystkim, e, którzy oglądają mój kanał e, i powiem Wam wtedy, na jakich mniej więcej głębokościach, co z tym zrobić, gdzie z tym zrobić. E, oczywiście o takie są jeszcze. Jest generalnie parę tych wersji kolorystycznych, z czego bardzo jestem zadowolony, bo różne kolory wody, wiadomo, prześwietlenie działają, różne kolory lubią różne wody i odwrotnie, różne wody lubią różne kolory, więc tutaj na pewno trzeba wziąć pod to uwagę, trzeba wziąć na to uwagę i dopasować się do bieżących warunków. Następną przynętą, której nie mam w swoim asortymencie, już niejednokrotnie byłem pytany o to, czyli o takie cuda. <laughs> Mini. W przyszłym roku też się w nie zaopatrzę i będę nimi łowił, po to, żeby nagrać oczywiście filmik, żeby zobaczyć, jak one się sprawują na naszych łowiskach i oczywiście pokazać Wam to, jak to działa i jak to pływa. To tak na szybko o takich przynętach. W nowej ofercie Dragona na dwa tysiące dwudziesty trzeci wejdą oczywiście inne te samo przynęty. Ich teraz nie mam, pojechały, żeby mogli oglądać inni. Tu ich nie ma we wzorcowni. Chodzi o live targety, między innymi, no to bardzo ciekawe przynęty. Miałem osobiście te żaby, powiem Wam szczerze, że bardzo ciekawe. Jedną mi zżarły szczupaki, drugą mam, miałem pociętą. E, nie pokazywałem Wam pewnie, bo korzystałem z nich, kiedy na przykład nie nagrywałem niczego w jakichś na spontanicznych wypadach, a czasami tak mi się zdarzało, że po prostu kamerę nie zabierałem. E, tak samo na drużynie w tym roku. Dwa razy byłem i zapomniałem, że mam problem z kamerą. I raz to był taki, że po prostu baterii nie doładowałem, a miałem nie, <laughs> kiepski akumulator i niestety, ale nie naładowałem tego w porę, więc parę holi ryb nienagranych i tak samo wyjazdów, więc no tak to wygląda.
Co do tych przynęt tak naprawdę będą też nowe kolorystyczne przynęty, w sensie mówię o pikszadach, rozmiarówka i tak. To, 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 no to w katalogu jesteście w stanie zobaczyć, prawda? Ja nie, jest, nie pamiętam tych numerów kolorystycznych, no bo kto to spamięta, po co tym się zajmować, skoro można wejść, sprawdzić, scrollować i będzie wszystko jasne. Pokażę Wam jeszcze ciekawą rzecz, za chwilę Wam to tak bardziej przybliżę, natomiast są takie zestawy przynęt, boksy, zobaczcie. O, widać tu coś? E, no niech będzie widać to, <laughs> to jest najważniejsze. I teraz tak, mamy zestaw przynęt, które niekoniecznie są w katalogu, ale one będą sprzedawane w takiej postaci, z takim pudłem do sklepów. I na przykład y, są invadery, tu mam właśnie o na przykład dwa i pół y, cala, czyli sześć centymetrów takiego invaderka. Mamy tutaj, zaraz Wam pokażę, o y, bellyfishe. Też tutaj, że tak powiem, y, są spakowane. O, w taki sposób to chciałem Wam pokazać, zobaczcie. Tu minoły, tam invadery, tutaj bellyfishe. Oczywiście, no tutaj fantaile, to już wiecie, o co chodzi. O kurczę, tego koloru nie miałem jeszcze u siebie. O tego. Uuu. Muszę sobie go ogarnąć. Dobra, to tak tylko nawiasem. Ehm, widzicie? Oczywiście wersja wielkościowa gum dopasowana do życzenia klienta, to znaczy jeżeli macie ochotę łowić szczupakowymi gumami, to będą spakowane szczupakowe, okoniowe i tak dalej, sandaczowe. Mówię o wielkościach i nie tylko o charakterze pracy. Więc tutaj tak to wygląda.
Jak ze wszystkim, słuchajcie, to może się komuś przydać zapakowane całe, ale także może na przykład powiedzieć, że interesuje tylko jeden kolor, więc w sklepie będzie możliwość, prawdopodobnie wiem, że sprzedawcy tak robią, będą sprzedawali na przykład pojedyncze kolory z takiego opakowania, bo uznają, że akurat ktoś przyjdzie, zapłaci, proszę bardzo, wyciągamy, sprzedajemy, więc niekoniecznie trzeba będzie kupować całą, całe pudło, żeby, żeby mieć te przynęty, na którym wam najbardziej, te, te przynęty, na których Wam najbardziej zależy. Będzie dostępna większa ilość przynęt. Oczywiście pojawię się tutaj, żeby sprawdzić dla Was te przynęty, pokazać Wam je przede wszystkim, bo sprawdzić to na razie nie ma gdzie, oprócz tego, że jak będą od nowego roku, to pojedziemy z jakimiś przynętami może na pstrągi, prawda? Sprawdzimy się może z jakimiś kleniami lub jaziami na przedwiośniu i wtedy Wam zaprezentuję je w boju, a tak na razie to trzeba będzie czekać do maja szczupakowego, żeby zacząć gdzieś tam je um, <clears throat> obławiać. No to by było wszystko w temacie, słuchajcie, przynęt, tych, które chciałem Wam teraz pokazać. Wrócę oczywiście do nich w oka- przy okazji łowienia nimi, wtedy, że tak powiem, opowiem bliżej, jak je prowadzę, co z nimi robię, dlaczego tu, a nie gdzie indziej ich używam. Może to wszystko Wam troszeczkę naświetli parę rzeczy, pewnych rzeczy i mam nadzieję do zobaczenia na następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.